Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z porzeczką. Potrzebować będziemy 2 jajka, szczyptę soli, szklankę cukru, 2,5 szklanki mąki, 1,5 łyżeczki sody, szklankę jogurtu, 3/4 szklanki oleju, pół kilograma porzeczek. Porzeczki obrałam, opłukałam, osuszyłam na siteczku. Ja porzeczki obieram i po prostu widelcem. Tak, ten i widelcem obieram porzeczki. I teraz jajka z cukrem ubijemy na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewamy olej, jogurt i dosypujemy porcjami mąkę, cały czas mieszając, oraz sodę. I składniki dokładnie łączymy. Wyłożymy do formy 18 na 27. Formę mam wyłożoną papierem do pieczenia. I później na wierzch wyłożymy porzeczki. Pamiętamy o brzegach, aby ciasto miało jednolitą konsystencję. Zbieramy również brzegi. Tak, ciasto już mamy idealnie połączone i teraz wyłożymy do formy i na wierzch damy porzeczki.
Porzeczkę, jeżeli lubimy bardzo słodkie, możemy opruszyć cukrem i budyniem. Ja mam 2 łyżki budyniu, bo porzeczka, wiadomo, jest kwaśna. Ja ograniczam cukier, więc zostawiam porzeczkę w tej wersji, jaka jest. I ciasto należy wyrównać. Porzeczki, tak jak już wspominałam, opruszamy 2 łyżkami budyniu i posypiemy. Ja to tak sobie po prostu wzruszam i posypiemy ciasto. Należy to tak troszeczkę przemieszać, ponieważ ten budyń tak. I posypujemy budyniem. Ciasto będziemy piekli około 45 minut w 170 stopniach. Do suchego patyczka. Tak, tutaj jeszcze wyrównamy, tak abyśmy mieli posypaną całą powierzchnię. I ciasto wędruje do piekarnika. Tak wygląda przygotowane ciasto z porzeczkami, które wędruje do piekarnika. I tak oto ciasto z porzeczkami mamy upieczone. Jeszcze jest gorące. Ukroimy kawałeczek. Ciasto możemy posypać cukrem pudrem. I tak oto wygląda ciasto z porzeczkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Ciasto z porzeczkami.